Cześć wszystkim i w dzisiejszym poradniku pokażę, jak wgrać i używać plugin PermissionsBukkit i połączyć go z pluginem Essential. PermissionsBukkit jest chyba jak na razie najlepiej działającym pluginem od uprawnień. E, ogólnie nie obciąża serwera, nie ma lagów, korzystają z niego największe serwery e, w Polsce, nie tylko. E, ogólnie może ma mało opcji, na przykład jakieś prefiksy czy coś, e, ale mogę Was zapewnić, że nie wyskakują błędy. E, ogólnie sprawuje się lepiej niż na taki, taki na przykład Permissions, e, Permission X, e, więc ja preferuję ten właśnie plugin, sam go używam i do tej pory na niego nie narzekałem. Dobra, więc wejdźmy sobie na link podany w opisie. Pobieramy z tej strony oczywiście plugin, kopiujemy go na pulpit, wchodzimy w główny folder z serwerem, następnie plugins, no i oczywiście wklejamy ten plik do tego folderu. Cofamy, odpalamy serwer i zaczekajmy, aż się wszystko załaduje. Ok, wszystko się załadowało, więc konsolę zamknijmy. Przejdźmy do plugins, następnie folder permission e, bukkit. No i tak, w Permission X mieliśmy wcześniej tutaj plik permissions, w którym ustawialiśmy oczywiście wszystkie uprawnienia. Tutaj zaś nie ma takiego pliku i nie będzie raczej nigdy, no chyba że coś twórca postanowi zmienić. E, ustawiamy wszystko w configu. I teraz tak, e, przejdźmy sobie znowu na stronę i możecie na przykład zdziwić, bo tutaj jest, najnowsza wersja jest pod e, Minecrafta jeden jeden, prawda? Pod Bukkita jeden jeden. E, nie dziwcie się, że na przykład o, jest źle, więc ja sobie nie pobiorę i nie będzie wam działać. Nie. E, craftbukkit ogólnie od jeden jeden do jeden dwa nie zmienił się praktycznie niczym, więc pluginy działają. E, więc po prostu twórca nie, nie update'ował tego pluginu, bo nie ma takiej potrzeby. Wszystko działa tak samo, nie ma żadnych błędów, e, więc działa identycznie jak, jak na jeden jeden, więc możecie śmiało korzystać. Mm, dobra, zacznijmy od początku. Permission X mieliście tak, że była tutaj taka rubryczka default, następnie dwukropek, no i true oznaczało to, że każdy gracz, który wejdzie na serwer, dostaje właśnie tą rangę. Inne grupy miały ogólnie tak, że był tutaj default i wpisane false, prawda? Tutaj zaś takiej rubryczki nie ma i nie możemy jej wcale stworzyć. Tutaj, żeby gracz dostał jakąś rangę i dane uprawnienia, musi być taka ranga stworzona jak default. Nie możemy jej zmienić na gracz i dodać tutaj jakiegoś uprawnienia czy jakiejś rubryczki, bo wtedy nie zadziała nam ten plugin i po prostu każdy, no nie będzie po prostu nam to działać. E, więc tutaj musi być default i tego nie możemy zmienić, e, z czego wynika, że nie ma pre prefiksów. Prefiksy potem ustawimy w Essentialu, e, więc po prostu najpierw zajmiemy się e, tym tutaj.
Usuńmy, usuńmy tutaj grupę user, ponieważ ona miałaby służyć jako grupa gracz, ale że default po prostu jest przyznawany na samym początku, gdy gracz wejdzie na serwer jako standardowa ranga, to user nam jest w ogóle potrzebny, to służy właśnie jako, nam jako gracz. I teraz tak, mamy grupę de-, default, no i żeby dodać permissions oczywiście, może zacznijmy od, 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 od tego pierwszego permissions, tak żeby zacząć wszystko od początku. Permissions kropka build, yy, dwukropek, pozwala nam po prostu budowanie na serwerze. I tutaj uprawnienie wygląda w ten sposób, dodajmy sobie może jednak takie uprawnienie. Oczywiście cofamy do początku w kolejnej, no, nowej linijce. No i tak, wpisujemy essential kropka na przykład A F K, prawda? To jest obojętnie, jakie doda-, dodacie uprawnienie. Jak macie na przykład plik economy, to możecie dodać wtedy jakieś uprawnienie z economy. Następnie po uprawnieniu dajecie dwukropek, troszeczkę inaczej niż w permission X, bo w permission X skończyliście po prostu na tym, że wklejaliście, e, dane uprawnienie. Tutaj musicie wpisać essential kropka A F K, następnie dwukropek, spację, e, no i wpisać, czy takie uprawnienie ma działać dla tej grupy, czy nie, wpisując true albo false. E, ok. Na przykład jeśli za-, zapomnicie o jakiejś gru-, jakiejś uprawnieniu i nie dacie na przykład tego dwukropka true, to nie będzie wam działać. Tak samo działa z tym permissions kropka build dwukropek true. Zezwala się takiemu graczowi, aby mógł budować. Potem oczywiście to wszystko można sobie edytować w World, w WorldGuardzie i na przykład włączyć na danych terenach budowanie, prawda? Ok. Dodajemy sobie jeszcze jedno uprawnienie. Essential. Nie wiem, co tutaj dać. <laughs> Na przykład mm, help O P. Dobra, dwukropek, spacja i true. Ok. E, teraz tak. Dalej, mamy grupę admin, która oczywiście odpowiada jako administrator serwera. E, no i tak, w Permission X mieliśmy takie uprawnienie, które pozwalało nam po prostu dać danej grupie wszystkie uprawnienia w ogóle, jakie są na serwerze. I było to uprawnienie coś takiego, że w cudzysłowie gwiazdka i to już pozwalało mieć graczowi wszystkie uprawnienia, prawda, na takiej grupie. Tutaj działa to troszeczkę inaczej. Mamy grupę, znaczy Boże, uprawnienie, które wygląda w ten sposób. Permissions, kropka, gwiazdka, dwukropek i true albo false. Wtedy, taki, wtedy taka grupa ma zezwolenie na, na używanie wszystkich komend. E, dobra, możemy sobie tutaj oczywiście dodać kolejne jakieś tam jak chcemy. Na przykład essential kropka ban, dwukropek true i tak dalej. E, no i tak to działa, prawda? E, linijka inheritance, myślę, że każdy ją rozumie, ale jeśli nie, to wytłumaczę. E, ta linijka pozwala nam po prostu jakby dziedziczyć e, uprawnienia z danej grupy, więc tak, e, mamy tutaj inheritance w grupie admin, e, no i gdy wpiszemy sobie na przykład tutaj default, to admin dziedziczy wszystkie uprawnienia, jakie są w randze default, prawda? Rozumiecie, prawda? Tutaj możecie sobie tak, także dodać, nie wiem, na przykład moderator, który zaraz na przykład stworzymy.
No i tak to działa, prawda? E, stwórzmy sobie rangę moderator, więc wchodzimy teraz do kolejnej linijki. Spacja, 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 spacja. Tutaj macie wszystko pokazane w Notepad plus plus, wszystkie takie jakby ko-, e, linijka, żebyście mniej więcej wiedzieli, w którym miejscu to przystopować tą spację. Następnie moderator, wszystko musi być z małych liter, wszystkie rangi. Yy, I tak, dwukropek, zatwierdzacie do kolejnej linijki, następnie inna troszeczkę linia. Tutaj wpisujecie permissions, dwukropek, kolejna linijka. Dalej musicie prze-, tymi spacjami dalej jeszcze pojechać. No i teraz dopiero wpisujecie jakąś tam uprawnienie, na przykład permissions kropka kick, dwukropek, no i true. I w ten sposób to działa. Eee, dalej. Dodawanie na przykład graczowi jakiejś tam grupy. E, tutaj może wyrzućmy sobie to permissions, bo to jest w ogóle nam niepotrzebne. E, dajmy sobie tutaj true. No jejku, Boże, co ja gadam, true. Tutaj dajemy nick, treekt. Z małych liter, z dużych też może oczywiście być. E, admin i tyle. Mm, dobra. Tutaj zrobiliśmy wszystko, tutaj możemy jeszcze spolszczyć. I dajmy sobie na przykład tutaj tak, taki tekst. E, o, Avast. Nie masz uprawnień, aby budować. Ok. Wykrzyknik i tyle. E, dajcie sobie wszystko z, z, nie, bez znaków polskich, bo może wam coś nie działać. E, dobra, zapiszmy sobie to. To możemy wywalić, ale nie ma takiej potrzeby. E, I powiem wam taki jeden, jeden taki mały błąd, po czym, po którym możecie potem mi pisać i na przykład mówić, że o, coś wam nie działa, że mówię, że wszystko działa, a jednak nie. E, ten plugin ogólnie to jest YAML, plik Y M L, e, no jest on jakby wyczulony na spację. Więc, więc jeśli zostawicie taką spację, na przykład kilka spacji, to może wam coś nie działać, jak zapiszecie, odpalicie serwer. Więc wtedy, jeśli na przykład nie wiecie, wyg-, wszystko wygląda niby jest dobrze, wszystko jest pięknie, ładnie, e, więc po prostu, e, nie wiecie, co się dzieje, więc kopiujecie taki tekst, który macie tutaj, następnie przechodzicie do przeglądarki internetowej, wpisujecie w Google YAML, ja to oczywiście taki link dam w opisie, wchodzimy w taki linczek tutaj, ja go podam oczywiście w opisie i wklejamy taki tekst do, mm, do tego, do właśnie do tego pliku. Tutaj akurat jest wszystko dobrze, mm, więc jest ok, ale nie wiem, czy na przykład jakbym tutaj nie zrobił spacji i bym tego nie zapisał, to czy, nie, by, czy by nie pokazałem jakichś błędów. Yy, koniaka lam, YAML. No nie. Ale ogólnie tutaj możecie, tutaj akurat nie wiem, czemu nie wykrywa tego błędu. Yy, może teraz jakoś nie, ale wcześniej miałem taki przypadek, że zrobiłem jedną spację i miałem taki błąd właśnie z tym. Yy, potem znalazłem tą stronę oczywiście, wkleiłem taki tekst.
I pokazałem tutaj, pisała tam line, na przykład pięćdziesiąta piąta. Wtedy wchodzicie sobie do takiego notepada, szukacie linijki pięćdziesiątej piątej, u mnie nie ma, więc załóżmy trzydziesta piąta. No i szukacie, co jest źle, na przykład sprawdzacie spację, klikacie sobie i jak zaznaczy wam taki kursor tutaj w tym miejscu, e, że jest ten, to po prostu cofacie do mm, troszeczkę wcześniej. E, teraz nie pokazało, nie wiem w sumie nawet dlaczego, w sumie powinno. E, no ale jeśli takie coś wam się zdarzy, nie będzie wam działać, nie będziecie wiedzieć dlaczego, to możecie takie, taką opcję właśnie rozważyć. E, dobra. Dobra. Zapisujemy, zamykamy. I teraz tak. E, oczywiście tam nie było tych, może jeszcze przejdźmy do tego. E, nie było tutaj oczywiście tych, tych prefiksów, więc jeśli na przykład chcemy mieć w Essentialu, to na przykład, że będzie na przykład default, treekt i wiadomość, prawda? To wtedy to będzie brzydko wyglądać, bo będzie z małych liter default i w ogóle nie po polsku, więc przejdźmy sobie do Essentiala i zróbmy wszystko tak, żeby było pięknie z tymi prefiksami. Tutaj oczywiście mamy wszystko, cały plik konfiguracyjny, więc przejdźmy sobie do linijki czterysta dwudziestej. No i tak, tutaj możecie mieć na przykład z, jeszcze z permission X zostawioną format z group i display name, następnie message, prawda? To polecam wam w ogóle wyrzucić, bo wtedy będzie wam pokazywało na przykład default, treekt i wiadomość, prawda? Więc to wyrzućcie, tak? Ale tutaj możecie, jest, jest linijka z group formats, więc możecie doda-, dodać pewną po prostu, pewien format dla danej grupy, prawda? Więc zamyk, więc usunę, usuniemy taką kratkę, bo to jest takie właśnie ukryte. I teraz tak, zmieniamy to, zmieniamy tutaj daną rangę na taką, jaką tam mamy, więc z małych liter e, default, prawda? Z małych liter admin. Skopiujmy sobie, ojejku, nie, nie tyle. Tak, i jeszcze skopiujmy i wpiszmy sobie tutaj jeszcze z małych liter moderator, prawda? Bo taką właśnie utworzyliśmy. Moderator. I teraz tak. E, tutaj tworzymy sobie oczywiście taki, taki, co mamy po prostu wyświetlać przed naszym, przed naszym nickiem, prawda? Bo display name to oczywiście nasz nick, wiadomość to nasza wiadomość, jaką piszemy. Więc dajemy sobie tutaj na przykład default, czyli załóżmy gracz. No i wtedy będzie nam pokazywało przed naszym nickiem w kwadratowych nawiasach gracz. Nadajemy sobie, nadajemy sobie temu jakiś kolor, na przykład kolor żółty, czyli E. A nickowi dajemy sobie kolor, no, szary, prawda?
Yy, dobra. Dalej, usuńmy sobie to world name, bo wtedy pokazuje nam świat, na jakim jesteśmy. Usuńmy sobie także group w ten sposób. No i nadajmy sobie w sumie to trzeba dać tutaj przy tym prefiksie, żeby, w ten, żeby spację pokazywało. Mm, dobra, tutaj nadajmy sobie grupę admin w kwadratowych nawiasach. Możecie dać na przykład, nie wiem, w, w, w tych strzałkach takich, myślę, że wiecie, o co chodzi, o tych właśnie mówię. Więc dajmy sobie tutaj admin, prawda? I dajmy sobie kolor czerwony, czwóreczkę. Ok, tutaj także wyrzućmy tą world name i groups, ponieważ jak będzie tutaj groups, to będzie, na, znaczy group to będzie pokazywać nam tą grupę, czyli moderator z małych liter. A że my chcemy mieć z, z dużych liter na przykład, to możemy sobie tutaj wpisać oczywiście w kwadratowych nawiasach mod w ten sposób, albo po prostu moderator, ale ja zrobię krót, skrócone i wpiszę mod. I tutaj ustawmy sobie taki jasny żółty. Taki, nie wiem, jakby to nazwać, ten kolorek, nie będę się wgłębiał. E, tutaj dajmy sobie no, siódemkę, prawda? Albo też białe, czyli F. Dobra, i to są, to są formaty, po prostu formaty dla grup, więc zapisujemy i od, te, od tego momentu takie będą mieć właśnie gracze i użytkownicy takie właśnie prefiksy przed nickiem. Zamykamy, cofamy, odpalamy serwer, no i czekamy, aż się wszystko załaduje. Ok, załadowało się wszystko, odpalamy serwer, logujemy się, P C, dobra, coś nam tutaj, coś nam tutaj nie chce działać, więc dajemy sobie local, localhost. To i tak będzie mój serwer, bo to tam jest chyba złe I P wpisane. Dobra, jesteśmy na, na moim serwerze i teraz tak, yy, wpiszmy sobie Y i jak widać pisze admin, treekt, czyli jak widać jest, jest, wszystko działa. Yy, mamy operatora, jest ten cały prefiks i tak to działa. Yy, I teraz tak, PermissionsBukkit ma taką fajną opcję, że możemy sobie dawać grupy w po prostu w locie. Ojejku, nie lubię tego. Ok, powiększmy sobie to. I już mówię, co to znaczy w locie. W locie to znaczy, że możemy sobie nadawać grupy podczas gry. Wcale nie musimy wchodzić w konfiga i reloadować serwer, albo po prostu nie musimy e, korzystać z konsoli, żeby sobie nadać taką grupę. Wystarczy wpisać komendę permissions. E, no i w sumie tak, jak coś na przykład zmieniamy, jakieś tam, jakąś tam konfigurację w pliku tekst, w tym pliku tekstem config, to możemy wpisać permissions reload. I wtedy, i wtedy nam po prostu e, jakby zreloaduje serwer, czyli po prostu jakby zrestartuje, zrestart, Boże, serwer. Zrestartuje nam taki plik konfiguracyjny. Nie, że po prostu od, od nowa będziemy musieli wszystko ustawiać, tylko po prostu jakby odświeży. E, co nas interesuje? Interesuje nas komenda permissions group i permissions player. Co wpisujemy pierw? Permissions group, żeby wam to pokazać.
I mamy tutaj kolejną listę komend, jakie możemy użyć. Permissions group list pokazuje nam, jakie są stworzone grupy. Następnie permissions player, e, następnie grupa, e, na przykład, nie wiem, admin. Pokazuje, ojejku, coś źle wpisałem. Tak, chyba. Tak, nie. Permissions, no chyba dobrze wpisałem. Aha. Group. Ojejku, coś, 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 coś tutaj namieszałem. Permissions, group. E, ok, permissions, group players. Players, no i teraz jakąś tam grupę, admin. No i pokazuje nam, jak ile użytkowników jest dodane do takiej grupy i kto. Tak samo możemy dodać sobie na przykład, nie wiem, default. I jak widać nie, do, nie jest dodany żaden, prawda? Bo i tylko ja jestem tutaj dodany i jestem administratorem jeszcze, z tego jeszcze. E, ok. Z tego tyle. Przejdźmy sobie dalej do permissions tutaj. Permissions. E, no i teraz komenda permissions player. Permissions player ogólnie tutaj możemy sobie nadawać mm, tutaj właśnie nadawać w locie grupy, więc tutaj jest, oczywiście wyświetliła się nam dalsza lista komend. Zacznijmy od początku. Permissions player groups, następnie nick, na przykład treekt i pokazuje nam, w jakiej jesteśmy grupie, prawda? I ile mamy takich grup dodanych. Następnie możemy komuś zmienić grupę, wpisując permission set group. No i na przykład, nie wiem, default, prawda? Tylko Boże, jeszcze set, set group, następnie nick, no i, i grupa default. Coś źle? Permissions. Yy... Aha, tak, o tym zawsze zapominam. Player, bo to jest tak jakby kategoria tego. Permissions player set group track default. Enter i zmieniliśmy grupę na default. No i że dla, dla grupy default mieliśmy nadany, nadany prefiks gracz, tak jak ustawiliśmy w e, Essentialu, to wyświetla nam gracz. Mm, Okej. Tak, y, oczywiście ten nick nie wyświetla nam, jakby się, na przykład zdełopujmy się teraz. Ok, to wyświetla nam nick, nick y, szary, tak jak sobie ustawiliśmy. E, dajmy sobie optrect. Mm, dobra. E, dalej. Permissions. Mm, permissions player. Permissions e, player add group. E, następnie nick i następnie grupa, na przykład, albo nie, w sumie jeszcze sprawdźmy e, set group moderator.
Kurczę, zapominam o tym niku. Treekt, moderator. No i napiszmy coś. No i piszę mod nie takim kolorkiem niebieskim, prawda? E, dobra. Jak widać, działa wszystko, te grupy i te, i te rangi. E, prefiksy. Dalej. E, add group. Hmm, add group, następnie nick, no i grupa, na przykład, mm, nie wiem, admin, prawda? I teraz tak. E, mamy teraz grupę moderator i jakby wpisując add group nie zmieniamy tej grupy z moderatora na admina, tylko dodajemy dodatkowo. Zaraz Wam pokażę. Otwórzmy sobie plik konfiguracyjny, następnie plugins, e, permissions, config mm, i tak dalej. No jak widać, mam treekt moderator, prawda? Tutaj teraz wpiszmy sobie mm, permissions player add group admin. Ojejku. Tak? Nadaliśmy tą grupę. Jak widać, mam dalej moda, ale yy, tak, z, odśwież i jak widać, dodaliśmy kolejną grupę, więc po prostu jakby mamy uprawnienia i moderatora, i admina. W ten sposób to działa. Więc set group to jest zmienianie, tak jak widać tutaj. E, set permissions player set group treekt, następnie grupa, to jest zmienianie grupy z na przykład z moderatora na admina, a add group to jest dodawanie kolejnej grupy. E, no i tyle w sumie. Plugin jest ogólnie najlepszy jak na razie, więc najlepiej działa, nie obciąża serwera. Polecam go naprawdę. Ja używam już PermissionsBukkit, już odrzuciłem naprawdę Permission X, ponieważ przy, no, gdy już serwer działa kilka, kilka godzin, a e, było dużo osób na serwerze, to po prostu jakieś błędy wywalało z, znikąd po prostu, tak, tak z, z czarów po prostu, więc e, naprawdę wiele serwerów korzysta z tego PermissionsBukkit, jest on jak na razie najlepszy. E, wiem, że jest stworzony na razie, jak na razie plugin e, od Permissions, który możliwe, że będzie jak na, zajmie pierwsze miejsce w rankingu uprawnień, ale na razie nic nie będę tylko zdradzał. E, to są na razie tylko takie, jeszcze, jeszcze taka jest robota z tym. E, więc tak, ja go nie robię, ale polecam wam ten PermissionsBukkit, więc ode mnie w sumie to tyle. Dzięki, no i cześć.